Towarzystwo Miłośników Wrocławia i Wydział Kultury Urzędu Miejskiego zapraszają na relację z wystawy malarstwa członków zarządu Towarzystwa Miłośników Wrocławia pod tytułem Nasze Pasje. Prezentowane jest logo Towarzystwa Miłośników Wrocławia. Na białym tle wpisany kwadrat w okrąg, w środku białe tło, czarne litery stylizowane, na górze TM podparte W. Prezentowane jest logo miasta Wrocławia. Na mniejszym prostokącie wpisane w czarny prostokąt słowo Wrocław, poniżej dłuższy prostokąt wpisane na białym tle miasto spotkań czarnymi literami. Relacja przygotowana dla osób niedowidzących i niesłyszących. Z okazji 66-lecia Towarzystwa Miłośników Wrocławia. Prezentowany jest plakat z wystawy. Na jednej z prac napisane 66 lat Towarzystwa Miłośników Wrocławia. Nasze pasje. Wystawa malarstwa członków zarządu TMW w Galerii Małgosia. Potrwa od 2 września 2022 roku do 23 września 2022 roku. Zdjęcie z jednej z ścian Galerii Małgosia, na której są prezentowane prace artystów. Pierwsza praca zaprezentowana to mała brama wejściowa na ogród, obrośnięta pnącym krzewem róży. Kwiaty w kolorach biało-czerwonych, liście mocny kolor zieleni. Drugi plan to duże drzewo, zielone, liście gdzieniegdzie przeplatają się bielą i żółcią. U dołu drzewa krzew z białymi kwiatami i jasnozielonymi liśćmi. Do bramy prowadzi ścieżka w kolorze brązu i ochry. Niebo lekko zachmurzone. Pracę wykonała Barbara Wołek. Obraz kolejny to praca akrylowa, abstrakcyjna. Obraz wykonany w technice pouring, tak zwane lane obrazy. Obraz wykonany w kolorach bieli, bordo, szarości, zieleni. Obraz bardzo emocjonalny, oddaje różnorodność kształtów i barw. Wykonany przez Annę Sęp.
Olej na płótnie, abstrakcja. Wykonany przez Katarzynę Popińską. Na mocno czerwonym tle od dołu i od góry jakby z dużą siłą wkradały się pasma czarne, białe, ochry wymieszane. Obraz jest niepokojący w odbiorze. Praca olejna wykonana przez Annę Nawara. Na tle przechodzącym od bardzo jasnego seledynu do ciemnej zieleni, lekko wymieszanej z bordo, stoi stolik marmurowy, biały, z ciemnymi, nierównymi kolorami czerwieni, zieleni i żółci. Na stoliku położona jest niebieska, gruba książka z pomarańczowymi rogami. Na książce stoi ciemnobrązowa butelka sherry z czerwoną lakową pieczęcią i białymi naklejkami. Tuż przy butelce postawiono srebrny świecznik z białą, kapiącą i zapaloną świecą. O świecznik oparta jest ciemnobrązowa fajka. Obok butelki ułożone są dwa orzechy laskowe. Obraz został wykorzystany do plakatu wystawy. Praca olejna to kolejny obraz wykonany przez Annę Sęp. Na ciemnobrunatnym tle z niewielkimi odcieniami czerwieni namalowane jest oko z czarną źrenicą i niebiesko-szarą tęczówką. Z oka wypływają dwie wielkie łzy w kolorach biało-czerwonych. Łzy to flaga Polski. Obraz był namalowany na stulecie odzyskania niepodległości przez nasz kraj. Obraz oddaje charakter patriotyczny, refleksję nad trudnymi dziejami Polski. Autorką kolejnej pracy olejnej jest Barbara Wołek. Jaś i Małgosia to dwie kamieniczki, symbole Wrocławia, które namalowała autorka. Lewa strona obrazu to kamieniczka Jaś w kolorze bieli z wieloma oknami. Dach w szpic w kolorze brązowym. Kamieniczka po prawej stronie w kolorze ciemnoczerwonym to Małgosia. Okna obramowane białymi wykuszami. Kamieniczki połączone białym łukiem ozdobionym małymi ciemnymi filarami.
Praca olejna. Kobieta z białą parasolką stojąca tyłem. Parasolka jest rozłożona nad głową. Ubrana jest w białą sukienkę, włosy kobiety brązowe z jasnymi pasmami. Głowę ma skierowaną lekko w prawo. W uchu uwidoczniony brylantowy kolczyk. Tło obrazu od góry granat przechodzący w ciemny brunatny i czarny. Obraz przyjemny w odbiorze. Widok na galerię. Dwa kolejne obrazy to martwe natury. Górny to ciemnobrązowy stół, na którym ułożone są gałązki winogron białych i ciemnych. Na drugim planie stoi wazon w kolorach niebieskim i białym. Przed wazonem ułożono śliwki i brzoskwinię. Tło obrazu bardzo ciemny brąz. Druga praca to ciemnozielone tło obrazu. Przed nim postawiony brązowy stół, na nim srebrny kielich z rzeźbieniami. Na stole cztery czerwone jabłka z ogonkami i ciemnozielonymi liśćmi. U dołu kielicha dwie śliwki, z lewej strony suchy liść. Widok na galerię. Wystawę tę zorganizowaliśmy, aby pokazać, że nasi członkowie udzielają się w każdy możliwy sposób. Przynależność do naszego stowarzyszenia rozwija. Zapraszamy do nas.